Witam w 21 odcinku z Jedi Fallen Order. Lecimy dalej. Nagrywam to po dłuższej przerwie, ale lecimy dalej. Lecimy do góry. No, świetnie. Dopiero za grę włączyłem.
Oto jest. W końcu znalazłem nienaruszone przedstawienie tego świętego artefaktu z Zeffo. Przypatrz się uważnie.
O, znalazł, dobra.
To Miktrul w sanktuarium na Bogano. Widać, że coś trzyma w swej dłoni. Wnioskuję po obrazach, że obiekt ten pozwala osobie władającej mocą dostrzec tajemnicę sanktuarium. Oto klucz i przewodnik. To Astrium Zeffo. Tylko kto niszczy jego wyobrażenia? Czemu? Trzeba to będzie zbadać. A jednak wiem, co robić dalej. Znaleźć Astrium, o ile jeszcze istnieje.
Astrium. Słyszałeś o nim? Ja też nie. Ale klucz. Tak, to rozumiem. To wiemy, co mamy znaleźć.
Mamy znaleźć kurwa Astrium, czymkolwiek to kurwa jest ogółem. O, czyżbym się wydostał na zewnątrz? Wszystko jest połączone. Przymierzyłem cały ten pierdolnik. Dobra. To prawda nie potrzebuję. Drzewko umiejętności. Właśnie, ja chyba 3 punkty zbierałem, już nie pamiętam. 3 punkty? 3 punkty były zbierane na rzut mieczem świetlnym. Dokładnie. Rzut mieczem świetlnym. Bo sobie tak wymarzyłem. Więc tak będzie po prostu. No dobra.
Bardzo dobrze, padawanie. Oczyściłeś drogę.
O czym ty mówisz?
Tak.
Miałam odkryć ten grobowiec. Mam to, czego potrzebowałam. Nie jesteś mi już potrzebny.
Możesz to naprawić? Dzięki. Oby nowe
Muszę go podciągnąć.
szyfrowanie odcięło ją na dobre.
Nie mogłeś kurwa jej odciąć zanim kurwa powiedziałeś o tym kurwa gównie? Ej no. Wow. Jak mam to przyciągnąć? Okej, przyciągnąłem. Wow. Wow.
Wow. O, mieczek sobie mogę? A ulepszenie jakieś. Cholera, dawaj.
Procesor sondy szpiegowskiej. Jak to jest hakować inne droidy? No też czułbym się dziwnie hakując innych. Ale cel jest szczytny, prawda?
No, trochę tak. Cel jest szczytny, bardzo dobra. Let's go, let's go. Mamy teraz możliwość zhakowania, tak? R.
Cześć, Bidi.
Tu. Dobra, jak to działa? Jak to działa? Dawaj, dawaj. Show me magic.
Bidi?
Po przyciągnięciu do siebie sondy. Kurwa. Czekaj, to trzeba odepchnąć.
Odezwijmy się do modliszki. Trilla pewnie wie, gdzie są. Łączność już działa? Bez odzewu. Coś jest nie tak. Musimy wracać.
No, pewnie bossik będzie.
Nikogo nie ma.
Dałoby.
Myślisz, że to pułapka?
Myślę, że to boss.
Ostatnio ciągle w nie wpadaliśmy. Czekaj.
Trochę tak.
Słyszysz to?
To chyba skrót. Co to? Ej. Oh,
Tak dla informacji. Jeśli natrafimy na te duże stwory, to ja wieję. Czemu? Jeśli będziemy współdziałać, to damy radę Jotatowi. Ty tak twierdzisz, ale wolę żyć, niż próbować ubić jednego z nich.
Ty tak ty.
Widzę Jedi!
Dobra, dam.
Nie ruszaj się!
Pizdę. To mnie nie denerwuj. Dobra. Można hakowanie, dawaj.
Dasz radę się włamać?
Dawaj, dawaj, dawaj. Jak w filmie.
I o to chodzi.
Normalnie, jak w filmie. To samo wejście jest nawet. O, jest tam jakiś żołnierzyk. Dawaj.
Czas umierać, Jedi!
Serio?
Za Imperatora!
O cholera.
Klęte ścierwo! Staw mi czoła, tchórzu!
Ła! Ła.
Wykrwaw się wreszcie! To twój koniec! Jestem wolą imperatora!
A jesteś debilem.
Zdrajca!
No zapierdalaj, kogo ja zdradziłem? O serio?
Odrażający zdrajca!
Kurwa, te lagi mi nie dają grać. Jeszcze mnie odrodzi w tym piździchowie, no. Ja pierdolę. Pod tym względem ta gra jest.
Chodź tu,
Tu. Tutaj miałem iść. Kurwa, już nie pamiętam. A, tak.
Bądźcie ostrożni, jeśli trafimy na Jedi. Może robić rzeczy, których przed... Widzę wroga!
A, może
Zrozumiano.
robić rzeczy, których wcześniej coś tam. To już jest zhakowane. Kurwiłeś już.
Obserwuję cię. To coś nowego!
Tak.
Zabolało? Popisujesz się!
Czemu on spać nie może? No, dziękuję. Kim ty pizdo jesteś, co?
Z tym by się przydał.
Dla szturmowców czegoś tam. Hopla! Wyczuję echo. O.
Oficer imperialna ukryła tu cenny relikt. Chciała go użyć, by zaskarbić sobie łaskę imperatora, ale przez swój podstęp straciła czujność.
Fajnie jest. Kurwa. To normalnie. Normalnie cała. Nie ma problemu, nie? O, a... Dobra, let's go. O, myślałem, że będzie dłuższy. A to tylko meditation. Robimy meditation? A zróbmy meditation, nie zaszkodzi w sumie. RK. I sobie pochodzimy. Żeby...
Kurwa, już nie pamiętam, jak to się nazywało. A, ja mam tak po prostu skoczyć, okej. Okej, zakładając, że nie umrę. To nie jest taki zły pomysł. Tylko że ja się muszę dostać tam. Czy to jest dobry Kurwa. Jak tu się... Bo tu się dało nurkować. No dobra. Whatever. Muszę się dostać... Kurwa mać. Gdzie mam się dostać? Jak mam się dostać? O, skanowanie. Nowe nasiono znalazłem.
Te rośliny przypominają futro griza.
Ale dym. Serio? No, może. Kurwa mać. No bardziej bym to oddalił. Dobra. Muszę iść. Kurwa. Ja pierdolę. Jak ja mam tam wrócić, co? Jestem tutaj. No warto by kurwa wrócić tu. Trzeba było pójść tu w dół. Pierdolę, te mapy są tak średnio czytelne. Okej, pójdę tu. Tu w dół, tu do góry. Tu jest winda. W dół chyba. Mhm. Okej, bo to było... No dobra, kurwa. Tego Benz. Ja tu śledzę. O nie. O, róg. Odciąłem jeden. O, jak mi przykro. Ale w sumie po co ja tego zabiłem, skoro ja nie mam iść tu, tylko mam iść tam? Dobra.
Okej, mam tu. Tego kółeczko. Tylko jak? Tutaj. Myślę, że to coś. I'm stronger, I'm faster, I am better, I am better. Jestem w wodzie, ma to sens? Czy jestem w stanie? Może. Mać. A ten cały świat zajebany. Się lagować przez to. To jest wkurwiające. Tu jest linę. O tym myśleć. Dobra. O, serio. Nie wytrzymałem. Aj, ładuj. O, świetnie skończyła mi się. O. Pły. Jakiś japoński. Co się po prostu banzai, nie? I tak umierają. Dobra, a jak zjadę, no, żebym nie zjebał tego, nie? Będę tu.
Ochotę się zabić, jak to widzę. Mogę teoretycznie wrócić na sam koniec i spróbować wrócić tak jak tą windą. Ja będę tutaj. No wydaje się w sumie jedyną opcją. A, idę przed siebie po prostu. Idę przed siebie. Jak przejdę to jeszcze raz, to spoko. Cały odcinek skończy się na tym, że walczyłem z jednym gościem w sumie i przechodzę mapę od początku, tym razem po prostu speedrunując ją. No i jeden sekret mi został do zebrania i w sumie nie wiem, gdzie jest, to może na niego natrafię akurat. Fajnie by było, nie narzekałbym. Fajnie gra w 60 FPS-a chodzi, ale kurwa jak się przecina, to mnie wkurwia, tak. A, wykopaliska, o tym marzyłem. Idziemy do góry. U mnie się nie złapałeś. Teraz elegancko.
Patrzcie tam! Chcesz być następny? Dobry jest! Trafić go wreszcie! Nie dać mu uciec! Dobrze, jeszcze raz!
Kurwa, dobra.
Rzuć mi z tym!
Nie pozwolić mu odzyskać sił!
Dawać.
Trafić go wreszcie! Dobra, Jedi, walczmy!
No. No. To jest pokonanie przeciwnika. Właśnie. Tu się to teraz jestem w stanie to zrobić. Serio?
Co tu się mnie nie pomyliło, ty?
Wykryto wroga.
No, ty chuj.
Silny cios.
Udało mi się go chociaż drapnąć?
Jesteś zbędny.
No, co za...
O nie, chyba się wkurzył.
Kurwa, wiedział.
Bidi z tym!
Nie masz racji bytu.
Ucieczka nie jest zalecana.
Zamknij mordę. Będziesz mi mówić, jak to spierdalać.
Jesteś niekompetentny.
No przecież one mają za dużo.
Masakrowanie przeciwnika. Awaria systemów.
No, kurwo. Nie. No co za chuj.
Napastnik unika ataków.
No, giń. No, zdychaj. Dziękuję. Ja pierdolę. To było ciężkie. Wait, jak tutaj sobie przejdę, to mam przejście tu. Kurwa. Też mogłem tu sobie przejść w sumie, więc chuj jest tu przejście.
Dzięki za pomoc.
Tak mnie to zastanawia, no bo mogłem chyba stamtąd przejść tu na dół. Tylko że to tam... Uuu, ale zabawa. Chuj, ja tu przyszedłem? A. Czy to był kurwa efekt uboczny? Właśnie, to jest echo. Echo. Czy to jest ten secret?
Co to?
A, strażnik.
Odsunąć się! Ognia!
Czy był ten secret? Nie. Szkoda. Szkoda, naprawdę szkoda. Co robię? No nie, nie, no z takim HP to ja z tobą nie wygram.
Widzę cię, Jedi! Spróbuj zatrzymać to! To za mało, żeby mnie zabić! Dość już!
O, a po prostu jestem najlepszy, ale normalnie to bym nie dał sobie rady.
Ruszajmy!
A czemu to jest tutaj takie? Takie niefajne. Bla. To mnie da w dół. A tu mam linkę. Fuck. Ach, odpocznij. I mam w końcu rzut. Więc mam 3 punkty, więc mogę sobie rzut odblokować. Okej. To jest, przytrzymaj to i okej, dobra. Jeszcze sobie tylko rzucę mieczem świetlnym i zakończę ten odcinek. Zajebiste. Po prostu kolejny odcinek rozpocznę przy statku. W tym odcinku to tyle. Widzimy się w kolejnym. Na razie.